Głupio jest marnować czas tylko na to, że ktoś mówi, ja muszę postudiować. No w skrócie zostałem wywalony z roboty po dwóch dniach. To była jedyna moja taka sytuacja. Po... Niektórym to jest jak ucięcie liny, słuchajcie, na studiach. Ucięcie liny z domu, wypuszczenie jak ze smyczy, jak te pitbulle. Wiecie, podejście, które można wkleić niejako do twojego pierwszego CV. Koniec roku szkolnego to powinien być czas Podsumowań. Koniec roku szkolnego. Jeden z najważniejszych momentów nawet w życiu. Moi drodzy, w życiu dlaczego? Dlatego nie, że jest matura za kilka dni. To jest, o czym zaraz sobie porozmawiamy, to jest nic. To jest moment, w którym uświadamiasz sobie, że większość ludzi, których widywałaś, widywałeś do tej pory, już w większości nawet nie zobaczysz. Albo zobaczysz czas na ileś lat. Moi drodzy, dlaczego o tym mówię na początku? Dlatego, że takie. Zachowanie nie powinny kształtować naszych wyborów. To znaczy, że ojejku, ja bardzo lubię tych kumpli, tych, te przyjaciółki i tak dalej, a one chcą iść do zupełnie innego miasta, no to ja też pójdę z nimi, bo to psiapsi razem, bo tego. Słuchajcie, egzamin dojrzałości nie polega na tym, żeby patrzeć na innych, tylko kreować ży swoje życie. I to mają być Twoje wybory, a nie uwarunkowane tym, że ojejku, bo to fajnie sobie pójdziemy, będziemy studiować. Ja nie mówię, że to nie jest ważne. Słuchajcie. Czasy studenckie są po to, żeby były czasami studenckimi, o czym też zaraz porozmawiamy. Ale to też fajnie pomyśleć o strony finansowej, o strony planowania, kreowanie rzeczywistości, jeżeli w ogóle los ci to umożliwia. Zdrowie jest, nic się wielkiego nie dzieje. Bach, fajnie o tym pomyśleć, głupio by było stracić szansę. No masz dwie ręce i dwie nogi, jeżeli tak jest i nic się nie dzieje, to, to tylko czas się ogranicza. Czas się ogranicza w tym, co w nim będziesz robić. Słuchajcie, to nie jest głupie gadanie. To nie jest głupiego gadanie, zaraz podam też historię z mojego życia, bo jednak moment kończenia, pamiętam dokładnie, koniec tego mm, liceum, no w przypadku technikum to będzie technikum, jest dlaczego też bardzo ważny. Nie dlatego, że właśnie to powinno być niepatrzenie na znajomych, ale przede wszystkim macie najdłuższe wakacje w życiu. Ja słuchajcie, uważam, że moment kończenia, zakończenia tej edukacji, i właśnie rok, moment, koniec roku szkolnego Nie powinien napawać tym, że będzie dużo stresu, bo matura Tylko myśleć o tym chwilę co później Chwilę co dalej Koniec roku szkolnego, fajnie, jedna rzecz, pyk, do zapamiętania Ale to jest już moment, w którym musisz sobie uświadomić, że Ile potrzebujesz pieniędzy, żeby wyjechać się utrzymać Gdzie to będzie, jak daleko Czy wybrać miejscowość daleko oddaloną, czy bliżej to są prawdziwe dylematy jak zamieszkać? Akademik, mieszkanie, mieszkanie z kimś, kawalerkę, jeżeli cię stać. Zobaczcie, ile takich rzeczy jest. Uświadamiasz sobie, że trzeba będzie wygospodarować czas prawdopodobnie na pracę, bo jeżeli jesteś na tym kanale, na nim zostaniesz, się zmotywuje do tego, żeby subskrybować. No to, no to tu będziemy o tym sobie rozmawiać. Dlaczego o tym też to zaraz, w yy, dalej w, w filmie. Słuchajcie, że trzeba mieć właśnie czas na pranie, po prostu, no. Czas na pranie, zrobić, do tej pory pranie wylądowało czyste u ciebie, teraz trzeba je zrobić, trzeba kupić proszek, trzeba to sprawdzić. Słuchajcie, ogrom rzeczy, to się zaczyna dorosłe właśnie życie i to powinno dużo wam w tym momencie powiedzieć. No właśnie, myślenie o takich rzeczach teraz... To jest ten moment symboliczny właśnie zakończenia tego roku. Dlaczego teraz? Dlatego, że ta matura, tutaj stres tą maturą. Tym się powinnaś, powinieneś stresować właśnie. Skąd te środki na utrzymanie? Gdzie to będzie? Czy pójdę od razu do pracy, czy mam takie możliwości? Słuchajcie, powiem więcej. Osoby, które mają zapewnione finansowanie na studiach. Małe będą miały gdzie mieszkać, nie wyjeżdżają, bo będą mieszkali u rodziców dojeżdżać, i tak dalej, jakieś środki. Słuchajcie, trzeba myśleć w swoich teraz kategoriach, bo to jest właśnie dorosłe życie. Teraz przytoczę historię z mojego, że myśleć w kategorii zarobków. Od, tych, od tego momentu zakończenia roku szkolnego, bo masz te najdłuższe wakacje w swoim życiu, jako zarobki w skali rocznej nie miesięcznej, znam moi drogi, drodzy osoby i może to jest dobry pomysł, by zrobić taki, taki materiał. Mam swojego przyjaciela również, który wyjeżdżał co roku, nie pracował w czasie roku akademickiego w Polsce, pracował za granicą w czasie wakacji, wracał z Holandii i siedział i po prostu wydawał. I, i udawało się to, że działało to, że tak powiem, ale no wakacji nigdy nie miał na studiach. Ja też w sumie na moich studiach nigdy wakacji nie miałem. Od matura to był po maturze ostatnie moje wakacje w życiu. Dlaczego mówię o tym, że osoby, które mają finansowanie są wiadomo w lepszej pozycji, ale dlaczego wyganiam was od razu do roboty? Nazwijmy to. Moi drodzy, bo mając środki masz po prostu możliwość. O co chodzi w tym? O co chodzi w tym? Właśnie chodzi o to, że na przykład ja chciałem mieć swoją działalność od kiedy? No jakoś tak od gimnazjum. To była druga, trzecia klasa ee, gimnazjum. I widzicie, trzeba, wiedziałem, że kurde, muszę mieć pieniądze, muszę mieć środki, więc jak pójdę do pracy, będę miał i coraz więcej, nawet te kilkaset złotych miesięcznie. To w skali tego, że za 2-3 lata będę tam powoli kończył studia, to już coś z tego będzie, prawda? Coś z tego będzie. Wiadomo, że moje zarobki też wzrosną, będę robił różne rzeczy i tak dalej. Jest w tym wartość dodatnia. Dlatego głupio jest marnować czas tylko na to, że ktoś mówi: Ja muszę postudiować, ja muszę się wyszaleć i tak dalej. Niektórym to jest jak ucięcie liny, słuchajcie na studiach. Ucięcie liny z domu, wypuszczeni jak ze smyczy, jak te pitbulle po prostu, bo oni muszą w wolności zasłakować. Słuchajcie, no to to jest, to to jest właśnie niedojrzałość Nie tylko z twojej strony, nie tylko to jest twoja wina Ale wina też rodziców To jest zawsze, tu wiecie, wina leży troszeczkę po środku Bo jeżeli masz takie myślenie, takie podejście No to to jest i błędy wychowawcze, o czym tu będziemy rozmawiać Ale i tego przede wszystkim, że ty masz perspektywę Że jak będziesz mieszkała gdzieś indziej Sama, sam, z kimś, w akademiku To co to nie będzie? Co ty nie przeżyjesz? No to słuchajcie, no to znaczy, że Gdzie byłeś w liceum? Gdzie byłeś w liceum? W techniku? No to też tam już niesamowite. No to widzicie, takie właśnie rzeczy. Dlatego ja, moi drodzy, pracowałem od pierwszego roku studiów, miałem taki plan, myślałem o tym. Poszedłem do pracy. Poszedłem do pracy, moi drodzy, od razu po maturze. Bardzo ciekawa historia, rzadko ją opowiadałem, niewiele osób o niej wie, bo zostałem też z tej pracy wyrzucony. To jest niesamowite, o co chodzi? Moi drodzy, ja właśnie mówię wam o tym myśleniu, o zarabianiu w skali rocznej, bo może będziesz wyjeżdżała, może materiał ten zrobimy z moim kumplem, yy, może zrobimy o tym, żeby właśnie jak pracować i łączyć nawet ze studiami dziennymi, bo przecież ja tak u mnie było, więc i to nie mój kierunek krzak, bo informatyka, bo to ktoś ostatnio pytał w komentarzu, to odpowiadam, a trzeba nie zrobić jakiś Q&A pewnie. Dajcie znać, co sądzicie w komentarzach. Ale wracając, moi drodzy, ja wiedziałem, że mam najdłuższe wakacje w życiu, nie chciałem siedzieć na. Dupie, po prostu. Po maturze, umiałem nagrywaną pracę już wcześniej, szukałem, sprawdzałem, tworzyłem swoje CV. Słuchajcie, pierwsze CV w życiu. To jest też bardzo ważna rzecz. Ja miałem to, co Wy w głowie. To znaczy, koniec roku szkolnego, jak to CV napisać. No, mam nadzieję, że tak jak Wy, bo na tym kanale, jeżeli zasubskrybujesz, tak jak mówiłem, to. W ostatnim materiale, tym do maturzystów, to no kurczę, to będzie warto, warto, bo te tematy tu trzeba wiecie. No, jakie miasto wybrać, jak się zamieszkać, wynająć, czy akademik, czy co. Będziemy to wszystko poruszać. I miałem nagraną tą pracę, wszystko fajnie, ale z tym CV by był problem, trzeba i takie złożyć, i tak. No to słuchajcie, ja zacząłem wymieniać wszystko, co robiłem, to znaczy, no kurczę. Byłem twórcą swojego własnego kanału i swojej już marki osobistej, niejako. Recenzowałem sprzęt. Zarabiałem z tego również pieniądze. Sobie to robiłem, no to trzeba już to zawrzeć do CV. Organizowałem amatorskie turnieje, Counter Strike'a. Byłem komentatorem tychże rzeczy. Tworzyłem treści, prowadziłem transmisję na żywo dla firmy. Prowadziłem targi. Pracowałem i jakby sprzedawałem na tych targach. Słuchajcie, to są rzeczy, które ja, którymi się ja się trochę bawiłem, które brałem, nie brałem pod uwagę, że to nie jest ta prawdziwa praca. Bo przecież prawdziwa praca, u mnie nikt w rodzinie wielkiej działalności nie miał, to wiecie, to praca to jest pójście do kogoś do pracy. Nie tego typu rzeczy. Ja to wszystko słuchajcie, bo wpisywałem, zrobiłem CV. Przyszedłem na rozmowę kwalifikacyjną, mała firma e, u mnie w, w mieście pod Lublinem. I e, słuchajcie, no i bezpośrednio z właścicielką rozmawiałem, bo to bardzo mała firma, kilka osób. Stanowisko magazynier, kierowca, coś takiego, nie? Ja chciałem, nie chciałem pracować zmianowo, gastronomia odpadała, bo zmianówka, bo dużo godzin, bla, bla, bla. Chciałem przyjechać, wyjechać i mieć z głowy. I słuchajcie, no właśnie, przyjechać, wyjechać, mieć z głowy, rozmawiamy, a tam takie, że a to pan chce tu pracować? No nie, Milu? Ja mówię, no tak, no. Wiecie, ja miałem perspektywę, że będę wiedział, ile będę zarabiał, pójdę od pierwszego do 30 do pracy w tę maturę, inne te moje rzeczy mogę robić, a tu mam... Będę wiedział, jeżeli nie będę wydawał tych pieniędzy, to będę wiedział na koniec przed studiami, ile mam z samej tej tatu. Mur beton musiał to dostać, nie? Jak będę chodził, wstawał rano i tyle, ty będziecie, się będę różnił. Mniej będę przeżywał wakacyjnych menaż. No a to też jest w ogóle dobra historia, jak projekt ich zrobiliśmy. No ale mniejsza, kiedy się opowiem na jakimś innym podcaście. No i widzicie, perspektywa się zmienia, bo dostaję takie pytanie: czy tu pan tu chce pracować? Ja dopiero wtedy zrozumiałem, i to jest niesamowite, co robisz właśnie, gdzie się angażujesz, jakie inicjatywy przez ciebie zostały podjęte. Jeżeli żadne, to dobrze, że jeszcze naglądasz to wideo, i jesteś na tym kanale, bo czas się obudzić. Ja, moi drodzy, robiłem szereg rzeczy, które mi się bawiły, które mi się podobały, których sam chciałem robić. Nikt mi tego nie kazał. Nie miałem jakiejś sytuacji beznadziejnej przecież. Ale mi już to po prostu irytowało. Ja chciałem zarabiać pieniądze, pojechać na pierwsze, pierwszy IEM, 18 lat, to ze swoich. Wiecie o co chodzi. I inne. czytałem te książki i tak dalej, o czym będziemy zaraz sobie mówić, bo w tym wakacjach czytałem ich najdłużej. Dlaczego? No, właśnie dlatego, moi drodzy, że fajnie, zostałem przyjęty, ja powiedziałem, że tak, chcę pracować, wszystko spoko. Przychodzę, to była chyba czwartek, piątek pracowałem. Jeden albo dwa dni, tego nie pamiętam. Jeden albo dwa dni pracowałem, i moi drodzy, pierwszego dnia już zadaję pytanie, bo tak na magazyn źle był zorganizowany, to źle rzeczy, które najczęściej się sprzedają, były na końcu. Mówię, to jaki jest sens i logika, skoro trzeba wszystko przekładać, żeby wyjąć coś i dołożyć towaru. Bez sensu. Ale już wiesz, takie patrzenie na mnie było dziwne. Dobra, przyjmę chyba następnego jeszcze dnia. Weekend. Weekend wolny. Pierwszy weekend wolny w życiu. Słuchajcie, w niedzielę, pamiętam jak dzisiaj, byłem u mojego kumpla. Byłem u, u, u babci. I dostaję wiadomość SMS. To ona... o, ja powinienem do tego pory mieć tego SMSa. Nie wiem czy, na, znaczy ten telefon jeszcze do tej pory mam, patrzcie ile to czasu minęło, chociaż nie, to już inny był, nie, inny był, inny był, to po maturze, inny telefon miałem. No to nie będę miał tego SMS-a, ale właśnie, tam było, że w skrócie, że bardziej odpowiednią osobę trzeba na to stanowisko zatrudnić. Nie wiem czy, wiecie, czy kogoś z urzędu, jak na te staże, wiecie, tam kombinują te firmy, płaci za to urząd pracy potem, ja byłem normalnie tako zatrudniony, no, w skrócie, zostałem wywalony z roboty po dwóch dniach. To była jedyna moja taka sytuacja. Potem na każdy, z każdej rozmowy kwalifikacyjnej wychodziłem z ofertą pracy już potem na studiach. Jak to zrobić? No, to oczywiście będzie taki film na kanale. Jeżeli będziecie tylko chcieli, to zostawiać, zostawiać kurczę komentarze. Że taka ani inna tematyka, jeżeli coś wam wpadnie do głowy. Mówię to o tym, mówię o tym, by pokazać, że wtedy mogę pomyśleć, że jestem totalnie do dupy. No, wyrzucili mnie z pracy. Słuchajcie, a ja pomyślałem, no, to tak się stało. Ja już nie będę szukał pracy. Będę miał mniej pieniędzy na początku studiów. Pójdę już w Warszawie do pracy. Nie to nie, ale będę się rozwijał. Uświadomiłem sobie, że wachlarz umiejętności, które zdobyłem w ostatnich latach jako nastolatek, ja mogłem już spieniężać. Z, te, z, te, z tego, co umiałem już, mogłem pójść do pracy i pracować. Bez żadnych studiów, bez niczego. I to nie zakupię pieniądze. Marketing y, miałem już y, w, w, w socialach ogarnięty. To były czasy, słuchajcie, 17. rok. To zupełnie inaczej wyglądało. Instagram, to, to zaczęli ludzie Instagrama używać. E, mam, mam wrażenie wtedy. E, to było naprawdę coś. Ten twórca kanału, recenzent sprzętu i tak dalej. Znałem się na elektronice. Dużo rzeczy mogłem robić, naprawdę, wszechstronnie. Pójść w obróbkę wideo, pójść w to, pójść w to. Jakieś podstawy miałem, żeby po prostu coś po umieć pokazać. I pójść i pracować, uczyć się tego. Po prostu. To jest, słuchajcie, podejście które można wkleić niejako do twojego pierwszego CV. Koniec roku szkolnego to powinien być czas podsumowań. Czas tego, czy ty cokolwiek umiesz. Czymś się interesujesz. Tak się, słuchajcie, wybiera, co w życiu nastąpi później. A szkoła mówi, nie no, obowiązkowe studia, takie kierunki są popularne, bach, bach, bach. No, wszystko się zgadza, tylko to jest taka przeciętna, droga. I chcesz dowiedzieć się jakie są najlepsze kierunki studiów? To kliknij tutaj i będziesz wiedzieć po tym właśnie e, materiale, co tutaj zaproponowałem.